Witam, tutaj xVotu. Zobaczcie, co jest z Aternosem. Przed chwilą chciałem sobie stworzyć serwer na Aternosie, by sobie pograć z kolegą. A patrzcie na to. Co to jest? Widzicie to? Masakra. Jak, jak mi nie wierzycie, to wchodź... Do, no dosłownie. Jak mi nie wierzycie, to wchodźcie na Aternosa. Sprawdzałem to. Teraz jestem sobie na iPadzie właśnie. Na kompie też mi to nie działa. Yy, Na telefonie też sprawdziłem. Też nie działa. Co jest w ogóle? Patrzcie, co to jest. Aternos. Zobaczcie, resetuję sobie stronę. Wpisujemy znowu Aternos. No i wychodzi nam to. Wchodzimy w Aternosa. I zobaczcie. Co? Co jest? Już działa. Z zobaczcie, jak tutaj w ogóle jest. Czekajcie. Bo chyba to nie jest ten Aternos. Działa. Dobra. Więc ja jestem osobą, która jedyna przetrwała w ogóle wyłączenie przez chwilę Aternosa. Także dobra. Yy, a właśnie, też zapraszam Was na ten kanał. To jest mój nowy kanał xVotu. I z, tutaj będą po prostu filmiki głównie z lifestyle'ów jakichś czy coś. Także trzymajcie się.